Zasady pracy osteopaty z człowiekiem uznają, że struktura i funkcja są ze sobą powiązane. Ciało jest pojedynczą i dynamiczną jednostką funkcjonalną. Stanowi całość i posiada samoregulacji i samouzdrawiającą.
Na pierwszej wizycie najwięcej czasu poświęcamy na oglądanie pacjenta i rozmowę z nim. Zwracamy uwagę na postawę ciała, mimikę twarzy i kolor skóry.
Zasady pracy osteopaty z człowiekiem uznają, że struktura i funkcja są ze sobą powiązane.
Dzięki temu mamy możliwość zlokalizowania największych zmian, które przekładają się na aktualną dolegliwość pacjenta.
Ciało jest pojedynczą i dynamiczną jednostką funkcjonalną. Stanowi całość i posiada mechanizmy samoregulacji i samouzdrawiające. Zasady pracy. Zasady pracy osteopaty z człowiekiem uznają, że struktura i funkcja są ze sobą powiązane. Ciało jest pojedynczą i dynamiczną jednostką funkcjonalną, stanowi całość i posiada mechanizmy samoregulacji i samouzdrawiające.
Uzupełnienie terapii osteopatycznej ćwiczeniami daje istotnie lepszy efekt terapeutyczny. Maksymalnie sześcioosobowa grupa umożliwia mi zauważenie nieprawidłowych ruchów u uczestników i poprawienie ich w każdej chwili.
Osteopatia to przede wszystkim ciągłe poszerzanie naszej wiedzy. Każda wolna chwila czy weekend spędzana na rozmowach, szkoleniach czy konferencjach to setki godzin poświęconych na doskonalenie samych siebie. To wszystko po to, aby jak najlepiej pomóc naszym pacjentom.